I uwaga, trzy! No i to oddaję! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną bardzo fajny gość, bo jest dzisiaj ze mną Weronika, czyli moja dziewczyna.
Hejo.
Ona dzisiaj będzie miała do otworzenia dziesięć legendarnych star dropów. Zobaczymy, czy uda jej się trafić coś fajnego. A to dlatego, że prawdopodobnie już jutro, bo ten pasek pokazuje, że już bardzo malutko brakuje do tego, żeby każdy gracz w Brawl Stars dostał legendarnego star dropa za darmo w sklepie. My dzisiaj robimy test tych star dropów, a jutro już będziecie wy mogli otwierać na swoich kontach, jeżeli wejdziecie do sklepu i sobie klikniecie i otworzycie. Swoją drogą, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie otwierał właśnie tego legendarnego star dropa, to polecam nagrać ekran i podesłać do mnie na Instagramie Damian cztery T, bo będę brał właśnie stamtąd nagrania od was, jak z waszymi reakcjami do odcinka, no i myślę, że zrobimy sobie taki gruby odcinek właśnie z, nie wiem, może sto star dropów legendarnych, albo może nawet tysiąc. Zobaczymy, jak dużo mi tego podeślecie. Także jak chcecie być na odcinku, to wbijajcie na Discord Pingwinki Damiana albo na Instagrama Damian cztery T, po prostu w wiadomości wysyłajcie mi filmik. Także moi drodzy, na start tutaj oczywiście, jako że mamy teraz podwojone star dropy, to Weronika, możesz tutaj sobie otworzyć dwa, na, na jej koncie oczywiście teraz otwieramy. Jakby ktoś pytał, dobra, i czy zaczniemy od jakiegoś fajnego? Nie, no niestety tutaj z tego tutaj ulepszenia dostajemy tylko rzadki, ale to może dlatego, że żadnego sposobu nie zrobiłaś magicznego. Spróbuj jakiś sposób.
To teraz spróbuję z dwoma obrotami.
Czemu dwa obroty?
Wow!
Czemu szafkę mi psujesz, babo? Babo! Zrób trzy, zrób trzy, zrób trzeci jeszcze, jeszcze trzeci, na szczęście. Ja miałem taktykę wcześniej do megaboxów, że są trzy.
Ale on jest
Dawaj. Dwa. O! Patrz, jest bardzo rzadki. Podskoczy jeszcze raz, chociaż na epicki nie podskoczy.
Nie.
Ale zawsze lepiej niż rzadki, co nie?
Też prawda?
No i dobra, no i są podwajacze żetonów. A ja słuchajcie, muszę wam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Otóż jeżeli oglądaliście mój poprzedni odcinek z Brawl Stars, to wiecie, że aktualnie mam dla was do rozdania aż osiem razy coś bardzo niesamowitego, ponieważ Brawl Stars zrobił największy giveaway ever, ever, ever. A jest to oczywiście w postaci takiego złotego biletu, złotego tokena, którego można właśnie wygrać. Nagrodą gwarantowaną dla każdego jest minimum sto siedemdziesiąt gemów, a jeżeli ktoś już dostanie właśnie ten złoty los, to będzie mógł sobie zażyczyć co tylko będzie chciał. Także w tym momencie będziemy losować pierwszego zwycięzcę, pierwszą osobę, która będzie miała szansę zdobyć właśnie ten złoty kod z poprzedniego filmu, także Weronika, czyń honory, klikaj zwycięzcę. Ja przypominam, że trzeba było napisać w komentarzu, co by się właśnie wybrało. Damian, ja nie wiem po co, ale mam kartę Google Playa, ale już ją zużyłem, ale chciałbym mieć sto siedemdziesiąt gemów. Oliwier, dobra, czyli Oliwier chciałby mieć sto siedemdziesiąt gemów, także gratuluję serdecznie, Oliwier, ja już tutaj znajduję twój komentarz, odpisuję ci na niego, zgłoś się do mnie, bo jesteś pierwszą osobą, która będzie oprócz tych gwarantowanych stu siedemdziesięciu gemów miała jeszcze szansę zdobyć złoty bilet. No i moi drodzy, jeżeli wy też chcecie mieć dzisiaj szansę zgarnięcia właśnie takiego złotego biletu, to koniecznie lećcie szybciutko zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie mój kanał, wciskając ten guziczek tam, subskrybuj na dole, no i napiszcie w komentarzu, co mogą dzisiaj napisać w komentarzach.
Co jedli dzisiaj na obiad?
Co dzisiaj jedliście na obiad, tak. I już możecie właśnie zgarnąć drugą taką nagrodę ode mnie. Przypominam, że łącznie mam ich osiem i dwie takie rozdam też u mnie na Instagramie. Także bardzo serdecznie zapraszam was na Instagrama Damian cztery T. Wpadajcie tutaj, o, na tego Instagrama, który w tym momencie zasłania Weronikę.
<laughs> Bo tam w najbliższych dniach pojawi się post, pod którym będzie można zgarnąć aż dwie właśnie takie nagrody. Formalności już mamy za sobą, to możemy lecieć z otwieraniem dzisiaj mega fajnych rzeczy. Także Weronika, masz tutaj mitycznego i epickiego Stardropa u siebie w sklepie. Widzę, że kodzik Damian siedzi bardzo fajnie. W ogóle jak ty masz dużo gemów?
Hmm.
Jak ty to zrobiłeś, że masz tak dużo gemów?
Kupiłam.
<laughs> Ale z kodem Damian.
Tak.
No to szanuję, nie? Słuchajcie, jak ktoś kupuje z kodem Damian, bardzo dziękuję każdemu, kto kupuje z kodem Damian, tutaj też się wyświetlają osoby.
Jeżeli kupujecie z...
No to słuchaj, bo ty nic nie trafiłaś, to ja ci coś trafię. Ja ci trafię coś fajnego z epickiego, patrz, tu będzie minimum jakaś emotka. Patrz to, uwaga, trzy, dwa, jeden. Tego nie było, tego nie było. Ale dobra, jest jeszcze mityczny. Ty jeszcze masz tu w ogóle stację widmo, ikonkę taką.
Uuu.
Całkiem fajna, taki garneczek. Ustawiasz, czy co ty masz teraz?
Nie no, ja mam kotka z latarką.
A, ty masz takiego kotka fajnego, okej, no dobra, no to ty, to ty nie, dobra, to ty nie ustawiasz.
On jest najlepszy.
Czy jest coś jeszcze fajnego tu u ciebie w sklepie? No, chyba nie. Ten hrabia chociaż pęgula za trzydzieści dziewięć gemów. Całkiem spoko deal. Masz jakiegoś skina do pana P?
Nie.
Ale fajny, nie? Na Halloween za trzydzieści dziewięć gemów?
No, taki...
Chcesz? Kupujesz?
Tak, kupuj.
Kupujesz? No dobra, to ja mam ci to kupić, no dobra, twoje konto, to ty klikaj.
Kupuj.
Ale za trzydzieści dziewięć gemów taki hrabia pęgula i to serio jest mega dobry deal. Ten skinek naprawdę za taką kwotę mega, mega mocny i do tego jeszcze pa, jeszcze jakaś moteczka. Taka o, z oczkami, okej, dobra, bardzo spoko.
Uuu.
Jeszcze jest tutaj mityczny Star Drop i już po nich przejdziemy, słuchajcie, do tych legendarnych. Trzeba tu użyć mocy. Ej, Baby Yoda ma dobrą moc. On Mandaloriana parę razy latował, także Yoda używa mocy. Dawaj, ja ci czaruję tego, tą, tę mityczną w tym momencie. Mm. <laughs> No i w środku? Jodzisko, dzisiaj nie masz farta niestety. Mój baby Joduś, dobra, to niech on wraca do siebie. No to słuchajcie widzowie, lecimy już z dziesięcioma legendarnymi stardropami, także Weroniczko, proszę cię, tutaj jest pierwszy stardropik. Czy masz jakiś sposób, żeby fajnie go otworzyć, żeby coś fajnego wypadło z tego stardropa?
Czołem.
Czołem, <laughs> co? Jak ty chcesz czołem? Nie otworzyło się. Ej, bo mi rozwalisz telefon z główki.
Dobrze, uznajmy, że...
To jest niebezpieczne, dobra. Ej! I od razu skinek w legendarnym stardropie. Jaki, jaki fajny w ogóle!
Sweetie.
Rycerz jednorożec Barley, dawno, dawno temu. Ej, fajowy. Mega fajny ten skinek.
Nawet nie wiedziałam, że jest taki.
Słuchajcie, trzymam za was kciuki, żebyście wy też tak dobrze trafiali jutro właśnie z tego legendarnego stardropa, żeby takie fajne rzeczy leciały. Ej, kozacko.
Polecam wcześniej uderzyć czołem dwa razy.
Da dwa razy, tylko nie za mocno, żeby wam się ekran czasem nie popsuł. To ile łapek dla Weroniczki? Za to, że wystąpiła na odcinku. Jak chcecie kolejny odcinek z Weroniką, to ile łapek?
cztery tysiące pięćset trzydzieści siedem.
Dobra, czyli cztery tysiące pięćset trzydzieści siedem łapek po tym filmie i robimy kolejny jakiś taki duosek. Może będziemy jakiś challenge robić. No to co, pomijamy tego tutaj. Ej, jeszcze jest taka emotka. Okej, dobra. Te legendarne stardropy całkiem O P. No to lecimy, słuchajcie, z drugim legendarnym stardropem dzisiaj. Także już wymyśliłaś jakąś fajną taktykę na tego?
Palcem. Nudny sposób palcem.
Co? Po prostu tako?
Tak.
A nie odda. I da pewnie jakieś słabe rzeczy.
Zobaczymy.
To czekaj, to buziaczka. Na szczęście. Uwaga! Mówiłem, że nie odda. Co ty zrobiłaś? <laughs> No to widzowie, lecimy z trzecim. I czy tym razem, Weronika, masz jakiś ciekawszy sposób?
Zamykam oczy.
W ciemno?
Tak. Nakieruj mi, weź palec mój.
Dobra, no. No, no, no. <laughs> Na pewno?
Tak!
Na pewno tak?
Tak!
A jak nic nie będzie dobrego?
To trudno!
No dobra, masz. Uwaga! O nie, mister Jajo do mnie dzwoni. mister Jajo, nie mogę teraz rozmawiać. Robię opening. <laughs> Przepraszam, mister Jajo. <laughs> No, gościu, widzisz co wypadło? No nie za dobrze.
Cash.
Monetki, czyli trzeba wymyślić jakiś bardziej kreatywny sposób.
Mhm.
Nadszedł czas czwartego Stardropa. Czy Weronika masz teraz jakiś fajniejszy sposobik? Jakiś taki, który żeby przekonał tego legendarnego Stardropa, żeby dał coś dobrego.
Mam rymowankę.
Rymowankę? Czyli rym równa się fajny skin w środku.
Tak.
No dobra, trzymam kciuki.
Dość już mam znudzonych min. Z tej legendy będzie skin.
Uuu. No nie jest skin, ale za to nie jest też gold i no jest to całkiem spoko emotka. No jest taki kolcik, który robi piu piu, piu piu. Jeszcze pewnie taki dźwięk on wydaje, taki piu piu, taki typowy kolcikowy. Całkiem spoko. Legenda numer pięć, zapraszam panią.
A ja idę po najlepszego pomocnika na świecie.
O, Lodomir! Lodomir to jest legenda. Słuchajcie, Lodomir był najlepszym z misiów.
Pasuje mi do outfit.
Ej, w ogóle, czy ty oglądałaś tą bajeczkę z Lodomirem? Między nami misiami?
Mm-mm.
Nie oglądałaś?
Mm-mm.
Ale wiesz, jakie tam były jeszcze misie?
No był Gris i była panda.
Tak. Słuchajcie, napiszcie widzowie w komentarzu, który z tych misiów jest waszym ulubionym. Ja oczywiście Lodomir. Team Lodomir. Także teraz musisz sprawić, Weronika, żeby Lodomir się uśmiechnął i trafi coś fajnego.
Dobra.
No to dawaj. Po prostu tak, z Lodomirem? I uwaga, to jest nasza reakcja, widzowie. To my. To my, kiedy widzimy tysiąc golda. Słuchajcie, mam nadzieję, że nikt nie będzie miał takiego obrazka jutro i po otworzeniu właśnie legendy w sklepie, no nie będzie tego. Nie będzie tych monet śmierdzących. Dobra, panie smutny Lodomirku. Pan stąd idzie na razie. Bo tu jest szósta legenda do otworzenia. Weronika.
Siostro, po, proszę mi podać spajka.
No dobra, no czekaj, no to podam ci. No i psujemy ładne tło rozstawione. Ale dobra, no skoro uważasz, że legenda ci przyniesie szczęście w szóstym legendarnym dropie, to spoko.
Legendy, a nie.
To czekaj, ja odłożę jeszcze Lodomirka. Niech Lodomirek sobie idzie. Ty, jak ty chcesz spajka, to patrzcie widzowie, robimy jeszcze takiego, tego spajka, o, tego. O, ale tutaj leci, dobra.
Mmm, ale leci.
No to dawaj, no to ja trzymam tutaj kulę mocy i czaruję, czekaj. Mm, ma, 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 ma. Coś dobrego będzie w środku? Ej, jest skinek! Dobrze, spajki to jest zbijaną pionę.
Uuu.
<laughs> To był dobry sposób, to był dobry. I mamy futbolistę Bula. No ewidentnie ten skin, który wcześniej trafiliśmy, był lepszy, nie?
Biedny Lodomior się załamał.
Biedny, no. Lodomir, jak, o, jaki smutny. Dobra, Lodo, Lodo, z Lodomirem coś zrobimy, żeby był uśmiechnięty. I trzeba będzie mu zrobić kiedyś editę i uśmiech, uś, zrobić uśmiechniętą buźkę, żeby już nie był taki smutny. Słuchaj, Weronika, ja ci tutaj nawalam mocno tym Spikesonem, żeby ci tutaj dużo szczęścia, o, nazbierać. I też dla widzów tutaj szczęście w tym momencie jest zbierane dla was, o, dla was, żebyście wy coś mieli fajnego ze Stardropa. No siódma tutaj legenda dla ciebie. Siódma, czyli szczęśliwa. No to w jaki sposób chcesz taką szczęśliwą wykorzystać?
Chcę, żebyś ty ją kliknął.
Ja?
No.
Ale że po prostu tak normalnie? To czekaj, to ja ci zrobię.
Mm.
Czekaj. Raz. Ujej, jak się tu zmieszczę? Dobra, czekaj. Dwa. Mieszczę się.
I trzy. I bum. I uwaga! Let's go! Jest to skin do Karla! Karl Wieprzowy Jeździec, Hog Rider! Witam serdecznie z zadymiarskiej opowieści. To oddał ten sposób, oddał.
No oddał, oddał, no.
Czyli wykorzystywanie mnie, no wychodzi ci dobrze. <laughs> Zoe, w ogóle ja do komputera ostatnio okularki muszę nosić. Teraz mamy troszeczkę brudne, dlatego są zdjęte, ale ogólnie powiem wam, że całkiem, całkiem spoko sprawa.
Całkiem hot.
No możecie napisać, jak oceniacie w komentarzach. Ale powiem wam szczerze, że Weronika teraz zrobiła blond włoski i też możecie napisać jej coś miłego. Napiszcie jej coś miłego, że, żeby została w takich blond, bo wygląda naprawdę mega hot. <laughs> No to słuchaj, Weroniczko. Numer osiem. Dokładnie, czekaj, to, o, dokładnie taka skrzyneczka. O, tak pokażę.
Mhm, mhm.
Także jaki sposób tym razem tutaj, żeby coś fajnego wypadło? Tak dla widzów.
Może nosem?
Nosem? Giga noseł daje giga dropa. Let's go. Boom. I uwaga. Nie, nie, nie. Giga nos nie oddaje. Słuchajcie.
Widzisz, nie jest taki giga.
Sposób, sposób nosowy nie. Słuchajcie, nie otwierajcie skrzynek nosem. Znaczy skrzynek, o, star dropów oczywiście. No to teraz słuchajcie, dziewiąta. Także stuknij, aby otworzyć. Już tutaj jest napisane, legendarny star drop się świeci. No jeszcze takie podświetlenie w ogóle tam za nim jest. Uśmiecha się do nas, mruga. Twoje włoski pasują pod dzisiejszy odcinek, bo pasują pod legendarny drop, ale zacheatowały.
Mówisz, że są żółte?
Żółte, ja mówię, że są blond. Dobra, Niunia, jaki masz sposób na otwarcie dziewiątego star dropa w dzisiejszym odcinku?
Hmm, nosem twoim. <laughs>
Co? A, no dobra, niech będzie. Ej, jest emotka, jest emotka stardropowa i ona daje lajka. Słuchajcie widzowie, także wy teraz musicie też zostawić lajka za to, że mój nohal został wykorzystany potężnie. Także łapeczka, tak jak ten stardropik mówi, i my lecimy już z dziesiątą. Także słuchajcie, dziesiąta przed tobą, Weroniczko. I czy ty masz pomysł jakiś, czy mogę teraz ja coś wymyślić?
No jeżeli masz jakiś pomysł, to...
Ja mam, ja mam, ja mam. Mój pomysł jest taki, taktyczne trzy obroty, ale takie szybkie. I od razu klikasz i od razu wiesz, co musisz zrobić? Musisz kliknąć nosem. Ja wierzę w ciebie. Dobra, klikniesz nosem, tutaj buziaczka i dawaj. Raz, dwa i uwaga, trzeci obrót i dawaj, klikaj, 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 klikaj. I uwaga, trzy! No i to oddaję, to jest dobry sposób, moi drodzy, słuchajcie. Nowy zadymiarz Stu Zabójca. Stu jest niesamowitym kierowcą, kaskaderem, w którego żyłach płynie benzyna. Zawsze robi wielkie wejście i jeździ jak szalony, także gratuluję, bardzo dobry drop. No całkiem muszę powiedzieć, że nieźle jej poszło. Jak na dziesięć właśnie legendarnych star dropów wydropić zadymiarza, kilka skinów. Nie, naprawdę bardzo ładnie. Widzę, że w ogóle legendy ci brakuje tutaj San Diego.
No.
Ale aż pięćset gemów kosztuje, drogo. Uuu, Chestera, uch, uch.
Ale zobacz tu!
Tu zobaczyć co... Uuu, ej, ty masz aż tysiąc tych chromatycznych kredytów?
Aha.
No dobra.
No.
Ty, no to wypadałoby kogoś kupić. No to kogo chcesz kupić? Na koniec tego odcinka Maisie.
Amazing.
No dobra, Maisie, ale na pewno Maisie.
Na pewno Maisie.
No dobra, to możemy to kupić? Klikać?
Kupuj. Tak.
Dobra, no dobra, to uwaga. I nowy zadymiarz odblokowany. Także Maisie już jest na twoim koncie. Pam, pam, pam! Czy to popcorn, czy salwa pocisków? Super opis, nie? Naprawdę, niektórzy ci zadymiarze mają super opis, nie? No dobra, no to jeszcze też, jako że masz tego naprawdę mega dużo nazbieranego, to wypadałoby ci jeszcze jednego tutaj.
Czy chcesz mi wybrać jakiegoś?
I dobra, to wybiorę ci najgorszego.
O, mam cię.
<laughs> Który będzie najgorszy? Który będzie najnudniejszy? Najnudniejszy może być Gejlik. Co myślisz o Gejlu? Fajny? Taki stary dziad. Chcesz starego dziada? Ale fajny! No on odpycha powietrzem. Czemu nie chcesz Gale'a? No nie chcesz, tak? No dobra. Mm, Surge ma teleporty i ma fajne skiny.
Nie.
<laughs> Ten jaki drogi, tysiąc dwieście pięćdziesiąt za Cordeliusa. No niestety, na niego nie stać. R T jest za fajny, nie mogę ci wziąć R T. Buster, mm, też nie mogę chyba ci Bustera, chociaż może, nie, Bustera też ci sama. Sama w sumie mógłbym, bo ty byś nie lubiła z samym grać, coś czuję, że to jest taka postać, co by ci nie siadła.
Mm.
Piesek jest fajny, Rafsik. Mm.
A pominąłeś Belle.
Bele ukulele?
Mhm.
Co chciałabyś Bele ukulele? To nie, to na pewno Bele nie, to na pewno Bele ci nie wybieram. I Lou jest fajny, w ogóle Lou jest mega słodziakiem i on ma takie skiny, ma taki skin na przykład walentynkowy fajny.
O.
Ale nie, myślę, że też tego ci tutaj nie wybiorę. Szczerze? No wezmę ci coś dobrego, wezmę coś pod ciebie. Ja myślę, że wziąłbym pod ciebie Otisika.
Dobra.
Myślę, że tym Otisikiem by ci się mega dobrze grało.
Dobra.
Też Otisika?
To ci, to ci zaufam.
Zaufasz mi na Otisika? Ale jeszcze bym ci wziął pieska, Rafsika. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu, kto jest według was lepszy, czy Otis, czy Rafs. To będziemy wiedzieć, czy dobrze wybrałem. Niech będzie ten Otis. Także na koniec odcinka jeszcze dwóch zadymiarzy tutaj na koncie nowych u Weroniki. Masz dziesięć chromatycznych, połowę dokładnie.
Mhm.
No, także Otis to artysta uliczny, który żyje w głębinach z kumpelą. Co? A, z rozgwiazdą Cil, ona tam się, ona tam jest z góry.
Jaka słodka.
Wspólnie mają graffiti w całym parku Star. Okej, no to masz teraz takich dwóch fajnych zadymiarzy. No i słuchajcie, no i w tym filmie to by było od nas na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Tutaj Weronikę mikrofon trochę zasłania, także wezmę go bardziej tutaj na środek. Mega dziękuję ci za fajne dropy właśnie z tych legendarnych. Ja wam życzę, słuchajcie, samych tych najlepszych dropów już jutro, bo już jutro prawdopodobnie pojawi się właśnie ten legendarny Star Drop w sklepie. Także ode mnie w tym filmie to na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Siemano!